Oto skład, w którym zaczyna ten mecz Legia. Wszystko wskazuje na to, że zagrają w formacji jeden trzy pięć dwa, prawda?
Zgadza się, liczą najwidoczniej, że takie ustawienie pozwoli im dominować na całym placu gry. Przy takiej taktyce pomocnicy odgrywają kluczową rolę, zwłaszcza na skrzydłowych spoczywa duża odpowiedzialność, bo muszą zarówno cofać się do obrony, jak i dostarczać piłkę ze skrzydeł napastnikom.
Oto skład, na który zdecydował się trener gości. Na papierze wygląda to na jeden pięć trzy dwa, Jacku. Jak to się przełoży na ich grę?
Zdecydowali się na ekstremalne zagęszczenie środka pola. To tędy będzie szła większość ataków zespołu. Z kolei rywale napotkają tutaj największe trudności. Wiele jednak będzie zależało również od bocznych obrońców ustawionych na wahadle. Mogą robić różnicę dynamicznymi wejściami po skrzydle.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Slisz. Wszołek. Bartosz Kapustka. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Arbiter przyznaje rzut wolny na korzyść warszawskiej Legii. Sędzia nie zdecydowała się sięgać po kartkę.
Ale wyraźnie zaznaczyła, że nie pozwoli w tym meczu na zbyt ostrą grę.
Bartosz Kapustka. Znakomicie w obronie. Znakomicie. Groźna akcja zatrzymana. Schmidt. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Bartosz Kapustka. I teraz wojskowi tracą piłkę. Sędzia uznaje, że nie zagrał zgodnie z przepisami. Faul, rzut wolny. Wszołek. Bartosz Slisz. Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych. To nie mogło w żaden sposób zaskoczyć bramkarza.
Wszołek. Paweł Wszołek. I mamy strzał! Było groźnie. Strzał w bramkę, ale solidna obrona. Naprawdę dobra parada.
Interwencja efektowna i skuteczna, jak setki razy na boiskach treningowych. Chleb powszedni bramkarskiego fachu.
Piłka w pole karne. Ma tam kto wykończyć. To nie było trudne. Broni bramkarz. Legioniści oddają piłkę. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Szansa! Czy przełamie impas? Broni to, ale piłka wciąż w grze. Jednak nie, jednak nie. Sędzia gwizdże spalonego. Patryk Kun. Teraz strata Legii Warszawa. Dość niefrasobliwie przerwana ta akcja. Myślę, że sędzia jest tego samego zdania i zaraz zobaczymy żółtą kartkę. Żółta kartka za to zagranie.
Słuszna decyzja. Sędzia musi panować nad meczem.
No tak, ten strzał powinni chyba puszczać trenerzy juniorom, by pokazać, czego nie robić z rzutem wolnym z takiej odległości.
Tak, Tomku, strasznie teraz spudłował. Posłuchajmy zresztą reakcji na trybunach.
Slisz. Bartosz Kapustka. Skrupulatnie, cierpliwie budują atak. Będzie strzał, uwaga! Bez problemu trzymał teraz piłkę w rękach.
Nie była to najtrudniejsza interwencja w jego karierze, ale i tak brawa za koncentrację.
Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Mamy naruszenie przepisów i jest żółta kartka.
Teraz będzie pod baczną obserwacją.
Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Oj, wolno zbierają się do tego powrotu. Może strzelać, uwaga! Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
Prowadzą zatem jeden do zera. Nie daje się przesunąć. Fischer. Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Mogą wyrównać stan meczu. Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego. Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie.
Aż trochę szkoda, bo to był wolej pierwsza klasa.
Arbiter przyznaje rzut wolny na korzyść warszawskiej Legii. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja, żeby trochę przyhamować zapędy obu drużyn.
Tomasz Pekhart. Mamy uderzenie! Pewnie to teraz broni. Mocno się teraz cofają, zapraszają wręcz do pressingu. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Arbiter przyznaje rzut wolny na korzyść warszawskiej Legii. Tak! Co on teraz zrobił? Z takiej odległości!
Teraz powtórki pokazują, dlaczego warto na treningach ćwiczyć strzały z dystansu. Dla takich chwil warto, dla takich goli.
No to mamy dwa do zera. Dobrze teraz w obronie, świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Wrzuca piłkę pod bramkę. Mamy przechwyt.
I mamy teraz oficjalny komunikat. Doliczone dodatkowe dwie minuty gry. Podanie do Patryka Kuna. Świetnie to wyłapał bramkarz. Strzał z dystansu, ale nieskuteczny. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Drużyny gotowe? Pani sędzia też. A więc wznawiamy grę po przerwie. Kun. Pekhart. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Niezła próba dorzucenia piłki na bliższy słupek. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
Piłka w grze. Krótkie rozegranie. Slisz. Gol! Ależ piękna bramka! Z takiego dystansu, siła, precyzja. No coś wspaniałego!
Realizator zapoznaje nas teraz z tym, jak ta bramka wyglądała z różnych ujęć. Z każdego zresztą wygląda dobrze.
I mamy obecnie trzy do zera. Fischer. Robi się coraz groźniej. Proszę, odważna i skuteczna interwencja. Co wyjdzie z tego podania? Okazja! Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Dobra intuicja, jest przejęcie. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Wrzuca piłkę w pole karne. Czy ktoś to porządnie wybije? Legioniści wywalczyli rzut rożny. Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu? Rozgrywa to więc na krótko.
Teraz strzał z dystansu! No, ale ostatecznie nie przysporzyło to kłopotów bramkarzowi. Z łatwością wyłapał tę piłkę. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Zagranie w pole karne. Nasuwa się pytanie, co to w ogóle miało być? Totalnie zepsuty strzał.
Takie podcięcie, gdy wyjdzie, jest efektowne, ale można się też nim ośmieszyć.
Patryk Kun. Jędrzejczyk. Sokołowski. Sokołowski. Slisz. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Z taką grą chyba chcą zaprosić do pressingu. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Próba precyzyjnego umieszczenia piłki w siatce, ale widzimy, nieudana.
Na treningu pewnie takie wchodzą. Decyzja była dobra, bo nie był to pochopny strzał, no ale rezultat pozostawia wiele do życzenia.
Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle. Jedenastka. Tak się kończą podobne zagrania w polu karnym. Rzut karny to nie jedyna kara, jaką otrzyma zespół. Kolejna rzecz to żółty kartonik za to feralne zagranie.
Srogie konsekwencje ponosi ta ekipa, ale chyba wszyscy dobrze wiedzą, że powód był.
I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka. A więc mamy trzy do jednego. Patryk Kun. Slisz. Sokołowski. Rose. Starają się wymieniać piłkę, poszukać luki w defensywie. No i strata. Cały misterny plan bierze w łeb.
Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych. Tak, interweniował nieczysto. Przerwał akcję oczywistym faulem. Mamy rzut wolny. I tracą piłkę. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Niesamowita teraz interwencja Hładuna. Faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie. Ładne uderzenie z wolnego, ale obrona naprawdę wysokiej klasy. Centra w pole karne. Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. Gospodarze już chyba nie będą musieli się za bardzo spinać w tej końcówce. Zwycięstwo jest kwestią czasu. To musi być gol! Strzał, ale zabrakło celności. Nie ma gola. Błąd. Tracą piłkę. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Obrona musi teraz jak najszybciej wracać. Nie ma o czym dyskutować. Faul. Sędzia odgwizduje przewinienie. Zamiast kary indywidualnej tylko upomnienie. Musi teraz mieć się na baczności. Głęboko posyła teraz piłkę w szesnastkę. Teraz strata Legii Warszawa. Trzy minuty gry, dolicza pani arbiter. Złapią kontakt! Hładun! Tak, wybronił to! Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Oj, zmarnował teraz akcję, niepotrzebnie traci piłkę. Uderzenie, proszę państwa! Musiał się bramkarz zdrowo wyciągnąć, ale raczej nie zrobił sobie krzywdy. Strzał obroniony, to najważniejsze.
Takie parady mogą wydawać się czymś ekstremalnym dla zwykłego widza. Dla bramkarzy to chleb powszedni.
I oto słyszymy końcowy gwizdek.